Żelki owocowe.
Mm, jeden. Kolorowe, mięciutkie, ale pełne chemii. Nie kupuj sobie ani swoim dzieciom.
Wafle ryżowe.
pięć jako przekąska sama w sobie, ale już siedem jako baza do pełnowartościowego posiłku z białkiem.
Zupka instant.
zero. Szybko, tanio i bez wartości odżywczych. Unikaj.
Mozzarella light.
Świetny produkt. dziesięć. Sam często dodaję ją do sałatek albo łączę z pomidorem jako źródło białka i wapnia.
Płatki śniadaniowe.
jeden. To tak naprawdę deser, a nie żadne śniadanie. Na maksa unikaj.
Jogurt owocowy.
trzy. Często to po prostu cukier z odrobiną owoców. Jeśli chcesz zdrowy posiłek, to wybierz skyr naturalny i dodaj do niego owoce.
Mleko roślinne.
Mm, siedem. Sam używam, tylko stawiam na wersję bez cukru, więc polecam też i tobie.
Chleb pszenny.
cztery. Smaczny, ale ma mało błonnika i szybko podnosi poziom cukru. Najczęściej naszym podopiecznym polecamy chleb razowy albo żytni.
Smoothie owocowe.
cztery. Brzmi zdrowo, ale ma mało błonnika i za chwilę po wypiciu znowu będziesz głodna. Lepiej zjeść całe owoce niż zmiksowane.
Hummus.
osiem. Super źródło białka roślinnego i zdrowych tłuszczów. Najlepiej łączyć go z marchewką pokrojoną w słupki. Świetna przekąska.
Obserwowanie J. Miklaszewski odchudzanie.
dziesięć. Jeśli chcesz przejść swoje ostatnie odchudzanie w życiu.